Was bardzo serdecznie na moim kanale. Ja jestem Ola, a w dzisiejszym odcinku pokażę Wam, co dostałam na Wigilię, bo teraz jest Wigilia, jutro jest Boże Narodzenie, więc jutro albo prędzej, bardziej pojutrze, czyli w drugi dzień świąt wleci kolejny vlog z tego, co dostałam, więc wbijajcie oczywiście na mojego Instagrama i na mojego TikToka, oczywiście linki macie w opisie, a ja przechodzę do odcinka, pokażę Wam, co dostałam. Ja już to wszystko otworzyłam, lecz pokażę Wam pierwszą rzecz. Jest w takiej torebce i najlepsza rzecz będzie na końcu, czyli po prostu najlepsza, taka, że się, można powiedzieć, najbardziej cieszę, znaczy wszystkiego się cieszę, ale najbardziej. Pierwsza rzecz to jest, w torebce to jest. I tam w środku w tej torebce jest słodycze. Oczywiście jest to Fifi mam. Takie jeszcze cukierki. Oczywiście, nie, to jest otwarte. Tak jak oczywiście słodycze zawsze są otwarte, bo nie dało się przeżyć bez zjedzenia, chociaż trochę. Tutaj się wysypało chyba mi. O, tutaj mam takie pudełeczko piękne, które się tak otwiera. Tutaj mam prawdopodobnie pieniądze, czy coś takiego. I mam słodycze. I tu miałam właśnie, i to był pierwszy prezent, który damy na bok. Drugi prezent to są takie mazaczki. No takie właśnie o. Takie właśnie o. To są takie kolory. No, o, tutaj widać się lepiej. No i takie mazaczki, one mega ładnie piszą ogólnie. Ja Wam pokażę, mam tutaj taką karteczkę, bo pisałam już, próbowałam. I tutaj pisałam coś takiego. Więc próbowałam nimi pisać. Udało się, bardzo ładnie w ogóle piszą. Trzeci prezent, jest ich cztery, teraz będzie trzeci i ten kolejny będzie top. Teraz jest taki. Tutaj ma napisane Merry Christmas, to jest torebka. W środku mamy czekoladki otwarte, bo nie otworzone by nie wytrwały ze mną. Mamy o takie. Tutaj są bałwanki. No tak, tutaj są bałwanki. Takie różne fajne. I kopertę, gdzie mam pieniążki. I ostatnia rzecz. Ten vlog będzie mega krótki, ale to po prostu zwolnię, mówiąc, żeby był troszeczkę dłuższy najwyżej, bo to będzie akurat taki króciutki. Więc i ostatnią rzeczą jest to.
Dosłownie tak się w ogóle cieszę. Jest taki piękny. Świąteczna harmonia. Jeszcze go teraz otworzę. Jest taki piękny tutaj. I otwieramy go. W środku mam tak. I mam te dwa, o. Takie. Odłożę je na bok. Mam tu piękną scrunchie. Ona jest w ogóle taka mega fajna. Ona, to jest ogólnie ta ze Świątecznej Harmonii, a to jest ta. Ona jest większa. To jest porównanie, bo to jest tej wielkości są wszystkie Julki scrunchie oprócz tej jednej. Ona jest taka mega wielka, ma takie fajne. I zakładam. Ja mam jeszcze dwie scrunchie Julki, ale akurat teraz sobie ich nie mam. Kolejne właśnie tutaj w tym rzeczy to mam trzy wlepy. Jedna to jest o taki reniferek, Bajkus i Lilkus. Moja siostra się zakochała w Bajkusku. Znaczy moja siostra po prostu uwielbia bajkę jako psa. <laughs> Takiego słodziaka. Dalej jest to... Tutaj były takie trzy, co zaraz wam pokażę, po prostu mam do spodni przypięte. Tutaj mamy trasę napisane i wam właśnie pokażę. Tak mam tutaj, o tutaj mam takie choinka, pierniczek i ta. Nie pamiętam, nie wiem jak to się nazywa. A, skarpeta, o. Kolejna rzecz, o. To jest to tak. Mam taki Instax. Znaczy to się nie nazywało Instax, tylko teraz padło mi to z głowy. Jak to zobaczyłam, to wykrzykiwałam tą nazwę i nie pamiętam, jak to się nazywało. Chwila. Nie, nie przyjdzie mi to teraz tak szybko chyba do głowy. O, już wiem. Polaroid. Kolejna rzecz to jest płyta z autografem Julki. Piękna jest. Bo ona tak jest piękna i ma autograf Julki. Bo ja mam płytę Miłostki, lecz płyta Miłostki nie ma autografu. Bo teraz w boksach miała, ona jest mega ładniejsza, takim ładnym mazakiem sobie po prostu się fascynuję wszystkim. W środku jest, no oczywiście najważniejsze, czyli płyta. Jest przepiękna Julka. W ogóle ona jest taka piękna. Zobaczcie sobie sami. I tutaj jeszcze jest. Tutaj taki opis, płyta. I z tyłu wygląda tak. Okładka, tu są napisane wszystkie piosenki ogólnie. I tu jest taka gwiazdka. Tekstów piosenki nie ma. Tak jak w Miłostkach. W Miłostkach były, a może pod płytą? Nie ma, nie no, nie ma. No i piękna jest. No, kocham cię, płytko. Jest piękna. Ten Polaroid już był. I ostatnie, czyli To. I to jest plakat z Julią Żugaj. On wcale nie jest taki wielki, jak się zdawało na tym. W ogóle ten box, ja wam pokażę wielkość. On się niby wydaje taki duży, ale on jest dosyć... On nie jest wcale taki duży. Tutaj porównaj do mojej ręki. Wcale nie jest taki duży. Nawet pewnie na filmie i tak będzie się wydarzyło, on mega duży, ale on nie jest taki wielki strasznie. On jest, nie wiem, taki mniejszy niż moja głowa, nie wiem jak to określić. I w środku jest przepiękny plakat Julki. Już te wszystkie prezenty widziałam, bo otwierałam je jak byłam u moich kuzynek. Pozdrawiam serdecznie kuzynki. I przepiękny jest ten plakat ogólnie. No, piękny jest ogólnie. Więc no, powieszę go na ścianie na pewno, bo jest mega ładny. Nie wiem, gdzie Julka znalazła taką scenerię, no ale pewnie green screen czy coś takiego, więc no nie wiem, ale jest mega piękny. I właśnie tak dążąc do płyty, to tutaj jeszcze mam taki fajny opis. Tylko żebym dobrą stronę trzymała. I to by było na tyle. To w sumie są wszystkie rzeczy, jakby moje, które dostałam na święta, więc no to tyle z rzeczy, które dostałam w sumie, ale pięknie. I mam tu scrunchie. Specjalnie przed nagrywaniem odcinka ją zdjęłam i wsadziłam do tego boksa, bo ją ciągle na ręce miałam tak ogólnie. No i chciała się z wami pożegnać, życzyć miłych świąt i oczywiście wpadajcie na mojego Instagrama, na mojego TikTok, oczywiście linki macie w opisie, tak jak mówiłam na początku filmu. Ale to mało ważne. I oczywiście tak jak w każdym odcinku pozdrawiam jedną osobę, więc miałam pozdrowić jedną osobę, wiadomo jej nazwiska, więc pozdrowię ją w drugi dzień świąt. I jest to osoba, która po prostu napisałam taką notatkę, taką dziwną na Messengerze i mi tak bardzo miło odpisała, więc bardzo dziękuję Tobie. Pozdrowię Cię w drugi dzień świąt i pozdrawiam ogólnie wszystkich moich widzów, ale muszę pozdrowić jedną osobę. I tym razem pozdrawiam Ciebie, Julka, dokładnie Julia Pietruszka, moja BFF. My się znamy już od dawna, znaczy no nie tak od dawna, ale no jest to moja najlepsza przyjaciółka, ja ją będę chyba na zawsze ogólnie pamiętać, więc pozdrawiam Cię, Julka, buziaczki dla Ciebie i kończymy ten odcinek. Widzimy się w drugi dzień świąt, więc chciałabym się z Wami pożegnać. Pa, pa!